Prosiliście mnie o nagranie materiału na temat Pyth Network, więc oto jest specjalny film z dedykacją dla moich widzów. W ciągu ostatnich kilku tygodni o tym projekcie nie da się ukryć, no było bardzo głośno, dlatego na początku chciałbym się skupić na powodach, dla których ten Pyth zgarnął tyle atencji. Uważam, że warto zacząć od najbardziej wpływowych graczy w świecie, szczególnie kryptoinfluencerów. Między innymi Paul Barron, Invest Answers i nawet Coin Bureau poświęcili kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt minut w swoich filmach na omówienie tego projektu. Każdy z nich wypowiadał się niemal w samych superlatywach na temat właśnie Pyth. Szczególnie mocno projektowi przyjrzał się kolega po fachu z kanału Invest Answers, który w swoim materiale porównał go mocno do Chainlinka i co ciekawe, według niego właśnie dzisiaj omawiany projekt ma ogromny potencjał, aby przegonić tego niekwestionowanego dotychczas lidera w sektorze Oracles. I to może być jeden z powodów, dla których tak wiele osób prosiło też o ten film w tej dzisiejszej tematyce omówienia, czym jest ten projekt, jak to działa, po ile może warto go kupić, jak te price action wygląda. Więc wiadomo, społeczność branży krypto gdzieś tam ogólnie uwielbia tego typu narracje. Tutaj chodzi mi o nowe projekty, które są określane jako powiedzmy killerzy, tak, innych hegemonów, jak na przykład, nie wiem, tam Solana jest Ethereum Killer i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj rzeczywiście mocne porównanie do Chainlinka następuje i ten nowy Oracle jest zbudowany na Solanie, a Chainlink został zaprojektowany na sieci Ethereum, tak? Więc mamy tutaj kontynuację narracji tej wcześniej wspomnianej walki, która jest atrakcyjna po prostu dla inwestorów i tworzy spory hype, szczególnie dla ekosystemów, które są tym Dawidem w walce z Goliatem. I oczywiście trzeba dodać, że sam token Pyth miał niedawno listing na wielu renomowanych giełdach i tego typu wydarzenia zawsze przyciągają zainteresowanie spekulantów, czy po prostu najzwyczajniej w świecie inwestorów. Więc tutaj myślę, że mamy do czynienia ze świeżym coinem na Solanach, który się powoli rozpycha i warto go sobie dzisiaj przeanalizować. Wiemy też z doświadczenia, tak, że w dobrych warunkach rynkowych, tak jak ostatnio mieliśmy przykład na podstawie Celestii i ich tokena T I A, te nowe tokeny lubią pompować. Jednak nie byłoby o nim tak głośno, o tym Pyth, gdyby nie wielki boom airdropów właśnie na ekosystemie Solany, bo na dawnym Twitterze, ja cały czas lubię tak mówić, czyli tam X, i na YouTubie pojawił się ostatnio wysyp treści związanych ze zrzutami darmowych tokenów dla wczesnych użytkowników sieci. Ten Pyth Network był jednym z projektów, który zorganizował airdropa dla ponad dziewięćdziesięciu tysięcy walletów. Jest to ponad sześć razy mniej nagrodzonych adresów niż w przypadku zrzutu wykonanego przez Celestię, ale uważam, że to nadal pokaźna suma. Na pewno dzięki temu wydarzeniu projekt umocnił swoje relacje ze społecznością. Dodam też, że sześćdziesiąt cztery procent walletów, które otrzymały darmowe tokeny, od razu je sprzedało, ale nie skończyło się to dumpem cenowym, tak jak wielu by tutaj zakładało w tej sytuacji. I wydaje mi się, Że przedstawiłem na razie, wiecie, takie główne powody, czemu ten projekt cieszy się teraz tak dużym zainteresowaniem. Postanowiłem więc, że zacznę dzisiaj właśnie od tego, ponieważ na rynku kryptowalut musimy zdawać sobie sprawę z tego, wiecie, takiego ciągu przyczynowo-skutkowego, dlaczego coś się dzieje i dlaczego warto na coś zwrócić uwagę, żebyście mieli taki background i pojęcie przynajmniej na bazie tych kilku minut mojego wywodu. Więc dobra, wiecie, skąd ten hype się wziął, wiecie, że nie wziął się znikąd i bazując tylko na narracji airdropów, gdzieś tam niedawnych listingach na topowych ceksach i bezpośredniej konkurencji z liderem właśnie sektora Oracles, to chcę wam dzisiaj nieco wyjaśnić i przybliżyć, dlaczego warto zainteresować się tym projektem już teraz. Szybka wiadomość do osób, które jeszcze nie subskrybują tego kanału. Zachęcam do zrobienia tego, ponieważ każdego dnia dodaję różnego rodzaju analizy, sugeruję, w którą stronę rynek może się udać i jak historia pokazuje, szczególnie w ostatnich miesiącach są one dosyć trafne, więc jeżeli nie chcesz ich ominąć, to zostaw właśnie subskrypcję i kciuk w górę, żeby nie ominąć kolejnych materiałów. Lecimy dalej z filmem. Okej, więc już wiemy o wszystkich gdzieś tam byczych narracjach. Warto w takim razie się pochylić nad tym dokładnie, czym jest to przedsięwzięcie, bo jak już wspominałem, ich największym rywalem jest właśnie Chainlink, czyli można wydedukować tutaj sobie, że Pyth Network to jest Oracle. Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, po prostu oznacza to wyrocznia. Wiele razy omawiałem już sposób działania Chainlinka, ale gwoli jasności przypomnę, na czym polega ich działanie. W skrócie ten protokół umożliwia połączenie takich najważniejszych danych ze świata rzeczywistego z blockchainem. Powiedzmy, to jest taki pomost pomiędzy tradycyjnymi finansami i DeFi, więc bardzo ciężko o zdrowe funkcjonowanie świata tych, wiecie, dAppsów, czyli tych aplikacji zdecentralizowanych, bez dostępu do informacji dostarczanych przez te, powiedzmy, wyrocznie, tak po polsku. I oczywiście, jeżeli mamy tu osoby, które gdzieś tam są zaciekawione dokładnymi technikaliami, jak to wszystko działa, to sobie zróbcie ten research, zapoznajcie się z white paperem i stroną Pyth, ale ja dzisiaj nie chcę przynudzać, po prostu powiem wam, jak to działa pokrótce w każdym segmencie tego projektu. Więc wyrocznie to jest naprawdę no, mocno skomplikowana odnoga blockchainu. Sam dokładnie nie wiem, jak to działa. Stwierdzam po prostu powierzchownie, co tam widzę i zakładam po prostu, że w przyszłości będzie to dalej bardzo potrzebne z uwagi na gdzieś tam szereg funkcji, które do świata krypto wprowadza. Ale dokładne wytłumaczenie po pierwsze nie byłoby możliwe, bo nie jestem gdzieś tam, wiecie, technologiem świata blockchain, a po drugie zajęłoby mi to bardzo długo, jeżeli chodzi o agregację materiału. Dlatego dajcie też znać w komentarzu, czy wy wolicie właśnie przyswoić takie materiały takie jak ten, piętnaście czy dwadzieścia minut, gdzie wam opowiadam co i jak po drodze, żeby też nie przynudzać, czy wolelibyście materiały na przykład godzinne z analizą projektu bardzo wnikliwą, gdzie jest to przeprowadzone jeszcze w taki sposób no, dogłębny. No, myślę, że ta opcja obecna, ta forma jest lepsza do przyswojenia, ale to już wy powiedzcie mi, jak to wygląda z waszej perspektywy. Czy wolicie informacje w pigułce, czy takie, wiecie, rozwlekłe, dokładne, techniczne analizy fundamentalne. I też tak dopowiem jeszcze, że my, tak kryptowalutowi inwestorzy, powiedzmy, tak się nazwijmy, musimy zrozumieć, że ta technologia jest niezbędna dla, dla kryptowalut i naszym zadaniem jest odpowiednie ulokowanie środków po prostu w firmach, które najlepiej ten problem cały rozwiązują. I pewnie też już wiecie, że Chainlink jest w moim przypadku odhaczony, a za moment przedstawię właśnie swoją opinię na temat dzisiejszego projektu. I chcę wam teraz pokazać takie dane, które pokazywało już wielu kryptoinfluencerów, ale mogliście ich jeszcze nie widzieć. Projekt, który dzisiaj omawiam, dostarcza price feeds, czyli notowania w czasie rzeczywistym na czterdziestu różnych blockchainach. Jako że ten protokół jest zbudowany na Solanie, to robią to naprawdę szybko, bo w czasie trzystu milisekund. I ta prędkość odgrywa tutaj znaczącą rolę w adopcji Pyth, ponieważ w porównaniu do lidera sektora Oracles są na tym rynku dosyć krótko, a mimo tego ich dokumentacja z listopada wygląda po prostu no, bardzo bogato. I wszystko to macie uwidocznione na tej grafice. Pozwolę sobie te najciekawsze dane odczytać. Pracują aktualnie z ponad dziewięćdziesięcioma dostawcami danych i dwustu trzydziestu partnerów zintegrowało ich protokół. Mają ponad milion ściągnięć oprogramowania, a całkowity wolumen transakcji przewyższa osiemdziesiąt pięć miliardów dolarów. I te dane pochodzą z ich oficjalnej strony, ale w takim razie przejdźmy jeszcze na bazie tego, co się dowiedzieliśmy tutaj, do powiedzmy takiego niezdrowego porównywania Pyth do Chainlinka, tak? Bo multum gdzieś tam osób pokazywało tę grafikę, która owszem uwidacznia realne dane na temat Pyth, gdzie widzimy, że mają tam ponad trzysta osiemdziesiąt notowań na czterdziestu różnych blockchainach. Jednak gdy to zobaczyłem, to trochę mi coś nie pasowało od razu, no bo co, no chcecie mi powiedzieć, że Chainlink, tak, ma cztery notowania tylko na piętnastu blockchainach, czyli znacznie mniej. To po prostu wyglądało mega surrealistycznie, dlatego też sprawdziłem to, zamiast tam ślepo wam pokazywać jakieś porównanie, którego każdy influencer używa, aby pokazać wielką moc dzisiaj omawianego projektu. No i na moje szczęście z pomocą przybył Chainlink God, czyli zaufane konto, które tam regularnie aktualizuje o wszystkich najważniejszych postępach topowej wyroczni w krypto. I on od razu zdementował te plotki o czterech notowaniach i pokazał, że obecnie Chainlink działa niemal na tysiącach sieci oraz na osiemnastu różnych blockchainach. Więc polecam każdemu, aby zapoznał się z tym wpisem, jak i z samym kontem, które właśnie przed chwilą przytoczyłem. I też tam wiecie, nie zrozumcie mnie źle, nie neguję teraz tak na starcie dynamicznego rozwoju tego protokołu, ale potępiam trochę marketing, który polega na pozyskiwaniu nowych inwestorów kosztem podania fałszywych danych na temat konkurencji. No i ja się też trochę cieszę z drugiej strony, że w końcu będziemy mieli tam, wiecie, ciekawą taką walkę w jednym z najważniejszych sektorów w tej branży krypto.
I sam ekosystem Pyth, podobnie jak Chainlinka, jest ogromny, co widać właśnie na tej grafice. Możecie sobie zatrzymać materiał i samodzielnie sprawdzić, z kim współpracują, no ale niektórzy mogą się zastanawiać, w jaki sposób są już tak dużym graczem, jeśli ich token jest dostępny publicznie tylko od miesiąca. No to tak, ten projekt działa już ponad dwa lata, oni się cały czas rozwijają. Każdego miesiąca od grudnia dwudziestego pierwszego roku publikują dokumentację ich ciągłych operacji. Jeżeli już teraz myślicie nad inwestycją w ten token, to zachęcam do sprawdzenia ich comiesięcznych raportów, bo to na pewno da Wam lepszą perspektywę. A jeżeli chodzi o aktywność deweloperów na protokole Pyth, to akurat o to nie trzeba się martwić, bo widzimy, że rzeczywiście prace trwają cały czas. Jako że jest dosłownie początek miesiąca, to mamy nową pulę stu osób, które dostają trzydzieści dolarów za rejestrację na giełdzie Bybit. Jest to giełda, z której ja korzystam, z której korzysta cały szereg naszych traderów i wszystkie te nasze sygnały czy analizy są możliwe do zduplikowania właśnie tam. Jest to giełda z niskimi prowizjami, przez co również, że znam się z właścicielami, z zarządem całej giełdy i nie kłamię, tam też wam coś wrzucę. Mam pewność po prostu, że wszystko jest ok. Jeżeli coś będzie się działo, to tak jestem ustawiony, powiedzmy, czy tak jest ustalone, mam przynajmniej nadzieję, że zostanę wcześniej o tym poinformowany i te informacje wam przekażę. Dlatego nie korzystam z giełd randomowych, nie korzystam z giełd z dużymi prowizjami, korzystam z Bybit, bo po prostu się to opłaca i wiem, jak sytuacja wygląda od środka. A wiadomo, jak to z teksami było, jak ktoś Sankmana, Bankmana, Frida, czy jak on tam miał, nie znał, to z reguły ciężko to potem wyglądało i skończyło się tragicznie, a myślę, że on nawet sam nie wiedział, że to mu upada, więc to taka tylko anegdotka. Dlatego, jeżeli chcesz trzydzieści dolarów na start, chcesz mieć V I P a na Discordzie, chcesz mieć dostęp do Akademii Kryptowalut, czyli naszego kursu tradingowego, gdzie kilka osób, w tym ja, stworzyło takie sto lekcji prawie, żebyś na hossę się przygotował lepiej tradingowo, żebyś nie popełniał głupich błędów i mógł to sobie poukładać. I ten kurs jest w pełni darmowy, sponsorowany przez giełdę Bybit. Wystarczy mieć tam konto z linku poniżej w opisie, wpłacić sto dolarów i sobie ten kurs odebrać z linku poniżej, też widzisz, jak go tam przeklikać. To zapraszam, a dodatkowo jako wisienka na torcie, w sumie nawet dwie, jest dziesięć procent cashbacku na start, czyli te prowizje są znacznie niższe, e, oszczędzasz na tym po prostu. Też na ekranie widzisz, jak to wygląda na innych giełdach. Jak masz strategię, która jest zyskowna, to na jakiejś tam giełdzie innej niż Bybit często jest ona na minusie w skali miesiąca, na przykład rozgrywając sto trade'ów albo w skali roku, a na Bybicie z uwagi na niższe prowizje jesteś na plusie, czyli nie przepalasz pieniędzy, możesz je wydać na coś innego albo w ogóle je zarobić, tak? To jest kluczowe. A druga rzecz to właśnie ponad te niskie prowizje masz jeszcze dziesięć procent mniej z uwagi na to, że część mojej prowizji oddaję wam w formie takiego cashbacku dla nowych osób na tej giełdzie. I jako dodatkowy bonus dla osób operujących większym kapitałem do trzydziestu tysięcy dolarów U S D T jest zwrotu na start z pierwszego depozytu i z wykręcenia obrotu tradingowego. Jak to działa? Musi to być pierwszy transfer na giełdę albo pierwsze zasilenie konta, tam od ośmiuset dolarów do chyba stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów, to teraz jest pokazane na ekranie. Jest to dla trochę większych graczy, ale jest to też progresywnie posegmentowane, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Od stu dolarów do trzydziestu tysięcy dolarów odbieracie za tą wpłatę i trading volume i to są prawdziwe pieniądze, to nie jest kupon na prowizję, tylko U S D T którą możecie sobie wydać na cokolwiek chcecie, kupić za to nawet bitcoina prawie całego, za tę największą nagrodę, więc myślę, że warto sprawdzić. Link do rejestracji poniżej pod tym filmem i ta pula się wyczerpuje z czasem, czasami do końca miesiąca nawet nie wystarcza, dlatego warto sprawdzić teraz, zanim obejrzycie dalszą część tego materiału. Ale dobra, przejdźmy teraz do tokenomii. Jak to wygląda od tej strony? Total supply wynosi dziesięć miliardów tokenów, a obecnie w cyrkulacji znajduje się tylko półtorej miliarda, więc nasuwa się pytanie, kiedy te tokeny napłyną na rynek. Żeby na to odpowiedzieć, sprawdźmy stronę Token Unlocks. To jest taka strona, która pokazuje właśnie te vestingi i kiedy są uwalniane tokeny. Pyth będzie miało cztery duże unlocki przez następne cztery lata. Pierwszy z nich odbędzie się dwudziestego maja dwudziestego czwartego roku i kolejne trzy uwolnienia nastąpią również dwudziestego maja, w dwudziestym piątym, szóstym i kolejnym dwudziestym siódmym roku. I te wykresy schodkowe mogą trochę niepokoić, tak, ponieważ oznaczają duże odblokowania w konkretnym punkcie czasowym, co z kolei może spowodować znaczącą presję sprzedażową. Ale w przypadku Pyth aż pięćdziesiąt dwa procent dostępnych tokenów jest kontrolowanych przez zespół i są one zarezerwowane na rozwój ekosystemu. Dzięki temu gdzieś tam ta presja sprzedażowa nie jest aż tak duża, jak mogłoby się po prostu wydawać. I tutaj też większość analityków zgadza się, że zespół rozsądnie wesprze rozwój tego protokołu. Jeżeli spojrzymy na konkrety, to tylko dziesięć procent dostępnych zasobów zostało przeznaczone dla inwestorów w presale'u i tylko dwieście pięćdziesiąt milionów tokenów z tego jednego miliarda zostanie odblokowanych dwudziestego maja dwudziestego czwartego roku. Więc biorąc pod uwagę, że obecny dzienny wolumen handlowy tam wynosi około siedemdziesiąt milionów dolarów, możemy przypuszczać tak, że na ten moment wpłynęłoby to dosyć negatywnie na wycenę. I analizując przeprowadzone badania, no na wielu kryptowalutach i unlockach zauważono też pewne trendy. Te duże odblokowania, które stanowią więcej niż sto procent dziennego wolumenu, e, skutkują znaczącym spadkiem cen przed samym odblokowaniem. Mamy do czynienia więc z testem oporu, a potem dalszym spadkiem, co jest problematyczne zazwyczaj dla projektów. Jednakże, jeżeli projekt ma niewielkie, niewielkie odblokowanie, gdzieś tam wiecie, mniejsze niż jeden procent dziennego wolumenu handlowego, to wpływ na cenę jest mniej odczuwalny. Więc nie zapomnijcie też, że okres między dwudziestego maja dwudziestego czwartego roku a tym samym okresem w następnym roku, czyli dwudziestym piątym, prawdopodobnie, podkreślam, prawdopodobnie będzie rokiem wzrostów na rynku krypto. Dlatego można argumentować, że jest pewna przestrzeń do wchłonięcia ewentualnej presji sprzedażowej w ciągu najbliższych kilkunastu miesięcy. Więc ja Was z tą informacją zostawiam i pamiętajcie, żeby obserwować dzienny wolumen Pyth w maju przyszłego roku. Wiem, że jest tutaj sporo osób nowych, które jeszcze nie są na mojej telegramowej grupie K D P Wiadomości, która jest darmowa i dzielę się tam moimi zagraniami, analizami rynku, altcoinami, które teraz kupuję i sugestiami, co warto według mnie teraz robić, to sobie dołączcie do tej grupy. Link jest w opisie, Większość mojej społeczności już tam jest, ale jeżeli jesteś tutaj nowy, po prostu oglądasz tylko materiały na YouTubie, to musisz sobie zdawać sprawę, że je trzeba zmontować, wrzucić czasami wieczorem, na drugi dzień, a na grupie telegramowej masz informacje z pierwszej ręki, na bieżąco, wszystkie najważniejsze nowości i po prostu informacje o tym, co potencjalnie może być zyskowne, więc link jest w opisie, kliknij, dołącz i lecimy dalej z materiałem. I przejdźmy sobie teraz do price action na tym tokenie, bo od wypuszczenia go na rynek, od listingu minęło już niemal cztery tygodnie. Kilka dni po launchu mieliśmy pompę od trzydziestu centów w okolice pół dolara, a od tamtej pory znajdujemy się w dość ciasnym range'u między trzydziestoma ośmioma a pięćdziesięcioma centami. Jeżeli mam być szczery, to długość tej konsolidacji mnie nieco zadziwia, bo Celestia zaczęła swój trend wzrostowy kilka dni po launchu, no może kilkanaście, jeżeli chodzi o, o większe wzrosty, i nadal go gdzieś tam kontynuuje. A zważając na to, że o Pyth jest naprawdę głośno, to cena nadal się kisi na niskich poziomach i nie przebiła jeszcze swojego all-time high, które zostało osiągnięte na pierwszej pompie. I na początku materiału wspominałem, że najwięksi influencerzy mówią o tym projekcie. Dodatkowo trwa po prostu dyskusja na temat rywalizacji z Chainlinkiem i nie zapominajmy o tym, że ta wyrocznia jest ściśle związana z ekosystemem Solany i tym airdropowym hypem. Do tego dochodzą listingi na topowych giełdach i mimo tych wszystkich byczych narracji, co by nie było, tak, cena jest nadal stabilna. Wykres przypomina początki tokena T I A. W tym przypadku ta konsolidacja w range'u trwa nieco dłużej, ale jeżeli mamy mieć kolejny rajd na Bitcoinie, to uważam, że kapitał znowu napłynie do altcoinów, a Pyth może być jednym z nich. Naprawdę byłoby to dla mnie dziwne, gdybyśmy nie dobili do poziomów siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu centów w ciągu najbliższych kilku tygodni, ale powiedzmy zaprzeczeniem tego scenariusza byłaby oczywiście głębsza korekta na Bitcoinie. Obecnie, gdy król kryptowalut zalicza, wiecie, pięcio czy dziesięcioprocentowe spadki, to altcoiny są narażone na korekty rzędu dwudziestu czy trzydziestu procent i więcej, chociaż ostatnio na tym spadku z czterdziestu czterech na czterdzieści i pół altcoiny trzymały się dzielnie, można powiedzieć, tak jak obrońcy zamków twierdzy, więc tutaj, e, sprawa wygląda dosyć sympatycznie i rzeczywiście jest szansa jeszcze w najbliższych kilku tygodniach, gdy ta cena Bitcoina na tym boczniaku się utrzyma w tym range'u od czterdziestu jeden do czterdziestu czterech tysięcy lub więcej, żeby ten token Pyth, e, zaliczył paręnaście co najmniej procent, a mam nadzieję, że parędziesiąt ładnych procent wzrostu. I jako że mówimy o ekosystemie Solany, to warto również obserwować zachowanie tokena Sol, bo gdy jego cena wróci na mocny trend wzrostowy, możemy też się spodziewać, że Pyth może trochę zlagowany, ale jednak za nią podąży. I tak samo inne coiny z tego ekosystemu. I to oczywiście działa w dwie strony, więc miejcie też na uwadze potencjalne spadki Solany, która no co by nie było wzrosła już w tym roku o prawie tysiąc procent, tak? A korekta na Bitcoinie do czterdziestu tysięcy dolarów, której doświadczyliśmy na początku tygodnia, powinna nas też nauczyć jednej istotnej rzeczy, że teraz, gdy sentyment pozostaje pozytywny i nadal panują narracje akceptacji E T F-ów i halvingu, to warto po prostu skorzystać z lokalnych spadków, aby mieć atrakcyjniejszą cenę wejścia, czy to właśnie w Bitcoina, czy w altcoiny. Ja sam też nie mam czasu, aby siedzieć przed wykresem całą dobę, ale dobrym rozwiązaniem, które się u mnie sprawdziło w tym cyklu, było ustawianie sobie orderów zakupowych kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt procent poniżej ceny rynkowej, ale oczywiście tylko na spocie, tak? I w takim wypadku Pozycjonujecie się pod skupienie korekty nawet wtedy, gdy śpicie, gdy są jakieś flash crashe, jak ostatni na Bitcoinie i altcoiny nagle spadają na przykład o piętnaście czy trzydzieści procent, to wasz order zostanie złapany, a jak wstaniecie, to będziecie już na plusie i potem możecie sobie sprzedać te tokeny za jakiś czas, e, uwolnić te stablecoiny i zrobić tę całą akcję ponownie. Uważam, że to jest fajny pomysł, mieć dużo orderów zakupowych, ale znacznie taniej i tylko na tokenach, które po prostu e, są w dobrej kondycji, które nieustannie ostatnimi czasy rosną, czyli na przykład właśnie Solana, e, czy T I A, czy powiedzmy takie nawet Ethereum, tak? To są tokeny, które zaliczają fajne prognozy na przyszłość dalej, są silne, rosną, ale nie, nie warto ich kupować w takim dzikim pędzie, ale jak jest flash crash i złapie wam je, to one najszybciej odbijają od dna i możemy potem na nich zarobić najwięcej. Więc podsumowując tę moją dzisiejszą analizę, wydaje mi się, że Pyth może rzeczywiście namieszać. Dane mówią same za siebie, od ponad dwóch lat ciągle budują, nawiązują nowe partnerstwa, a dodatkowo zespół chce poświęcić połowę tokenów z Total Supply na poczet rozwoju całego ekosystemu. To jest bardzo pozytywna informacja dla wszystkich długoterminowych inwestorów, którzy są zainteresowani tym protokołem. Uważam też, że ta konkurencja w sektorze Oracles zmobilizuje zarówno Chainlinka, jak i Pyth Network do dalszego działania, a solidne wyrocznie są niezbędne dla rynku kryptowalut i moim zdaniem, skromnym zdaniem powiedzmy, w przestrzeni jest miejsce dla dwóch projektów jak najbardziej, które w tej niszy się specjalizują. Coraz więcej instytucji z tradycyjnych finansów chce integrować się z blockchainem i projekcje rynkowe na wzrost tego sektora są naprawdę oszałamiające. I Chainlink oczywiście nadal jest moim numerem jeden, ale nie można skreślać nowego protokołu na Solanie, ponieważ jak doskonale wiemy, jest to nowy token bez bagholderów, jego wycena w hossie nie jest jeszcze znana, po prostu ta cena szuka swojego poziomu optymalnego, na który jak wskoczy, to ciężko będzie jej zejść. Oczywiście, gdy mówimy o potencjale wzrostowym w tej hossie, to większy myślę, że ma Pyth, ponieważ jest stosunkowo nowy, nowszy od Chainlinka, a obecna kapitalizacja rynkowa Chainlinka to osiem miliardów, gdzie Pyth Network to są okolice sześćset milionów dolarów, więc tam kilkanaście razy mniej. Więc podchodząc do sprawy czysto matematycznie, projekt, który jest głównym tematem dzisiejszego materiału, ma znacznie więcej miejsca na kilkaset procent wzrostów na hossie, czy powyżej tysiąca niż sam Chainlink, ale jeżeli ktoś woli bezpieczniej stawiać na lidera branży, to wiadomo, jaki jest wybór wtedy. Każdy powinien wiedzieć po prostu, że tego typu zagranie idzie w parze z większym ryzykiem, więc nie myślcie tylko o wzrostach, ale też o tym ewentualnie negatywnym scenariuszu. Kupujcie tylko na spocie, dźwigni unikajcie w takich zagraniach, no bo wiecie, bywa różnie i też kusi wtedy, jak nasza dźwignia idzie nie po naszej myśli, żeby te tokeny sprzedać na stracie. No niemniej jednak, albo żeby wyjść z pozycji, tak, bo wy wtedy te, te tokeny powiedzmy kupujecie. No dobra, ale po prostu podsumowując, warto mieć Pyth Network na oku, rozwijają się fajnie, jeżeli będą dalej tak robić, to prędzej czy później wzrosty nadejdą.
I w tym filmie to jest już wszystko. Pamiętajcie, żeby sprawdzić linki w opisie. Tam jest między innymi link do giełdy Bybit, na której macie do odbioru trzydzieści dolarów na start oraz dostęp do V I P a na Discordzie, gdy zarejestrujecie się z linka poniżej tego filmu, przypiętego gdzieś tam w opisie na samej górze, więc sobie kliknijcie. Są też inne benefity dostępne po wejściu na stronę. Będziecie je wszystkie widzieli, a giełda jest po polsku. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, kciuku w górę i dajcie znać, co sądzicie o dzisiejszym materiale, czy tego typu treści się Wam podobają. A jeżeli z giełdy Bybit nie wiecie, jak korzystać, to w prawym górnym rogu wyświetla Wam się teraz film, na którym wszystko tłumaczę. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!